Siemanko, tutaj Przemo i Jasio z kanału Na Czerwonym Szlaku. Dzisiaj zabierzemy Was na krótką wycieczkę. Łatwy szlak z Przełęczy Salmopolskiej, z Białego Krzyża, który prowadzi przez chatę grabową na Stary Groń i wieżę widokową. Bardzo łatwy szlak, można wybrać się na niego z dzieciakami, z pieskiem, także polecam. Jaśko już wariuje. Tak? Uwielbiam góry, tak? Postanowiłem, że zrobię Wam też taką serię filmów, w których będę pokazywał Wam, opisywał e, takie łatwiejsze szlaki albo fajne, dostępne miejsca, łatwo dostępne miejsca, do których można się wybrać na krótką wycieczkę rodzinką, z dzieciaczkami, z pieskiem, na taki krótki spacer, żeby wyrwać się od miasta. A tutaj mamy taki kopczyk zrobiony.
Słuchajcie, ten kopczyk to, to nie jest zabawa i powiedzmy jakieś tam, nie wiem, zabicie czasu dla dzieciaków. Ten kopczyk to jest oznaczenie w górach szlaku, drogi, właściwej drogi. Jeśli nie mamy oznakowania, są takie szlaki jeszcze, może niekoniecznie w Polsce, ale, ale w Europie się zdarzają, czy na innych kontynentach, gdzie no, trzeba się posługiwać albo G P S-em, albo iść właśnie po tego typu e, znakach, znakowaniach. Ludzie znakowali w ten sposób szlak, żeby kolejni wędrowcy wiedzieli, w którym kierunku mają się poruszać i żeby nie stracili tej właściwej drogi. Kolejny kopczyk. No tu jest on akurat zbędny, bo szlak jest świetnie oznakowany i szeroki. Nie ma wąskiej ścieżki, która mogłaby się nam gdzieś zgubić w krzakach. Także w takich miejscach te kopczyki są zbędne, ale ogólnie rzecz biorąc wiecie teraz, po co one są na szlaku stawiane. I mamy na szlaku takie miejsce odpoczynku. Stół, ławeczka, można się posilić, zrobić sobie przerwę, odpocząć. No i doszliśmy do rozwidlenia. Jesteśmy na Grabowej, dziewięćset metrów nad poziomem morza. Oczywiście nie zrobiliśmy tego przewyższenia, bo wyruszyliśmy z Przełęczy Salmopolskiej. Możecie sobie zobaczyć szlakówki. Strasznie wieje. Kotarz czterdzieści minut, Karkoszczonka dwie godziny piętnaście, Klimczok trzy godziny dwadzieścia pięć, Malinowska Skała godzina pięćdziesiąt, Stary Groń godzinka, Tak sobie myślę, że chyba sobie pójdziemy najpierw na Grabową, a potem się wrócimy i przejdziemy sobie właśnie do Starego Gronia. Pomyłka, wybaczcie, nie na Grabową, tylko na Kotarz. Pójdziemy czerwonym szlakiem na Kotarz, no a potem z Kotarza wrócimy się e, tutaj do rozwidlenia. Skręcimy sobie na szlak czarny, na Grabową i na Stary Groń, na wieżę widokową. To są najlepsze buty, jakie w życiu miałem, górskie. North Face'y, już ściorane, dziurawe, całe G S B ze mną przeszły, diament Pienin, ale jeszcze się trzymają. Już poluję, żeby kupić kolejne takie, bo naprawdę rewelacja. Nie jest to reklama sponsorowana, broń Boże, po prostu polecam Wam to, co, to, co u mnie się sprawdziło. A przed nami już rozpościera się Hala Jaworowa. Jedna z piękniejszych hal w Beskidzie Śląskim. Tam już widać podejście na Kotarz. A na Kotarzu mamy taki mały punkt gastronomiczny. Może się posilimy, jak będzie otwarty. Zobaczymy. Jak widzicie, większość tego szlaku idzie albo w dół, albo po płaskim. Bardzo przyjemna trasa. No i powoli zaczynają się podejścia. Od paru dni walczę z alergią. Zrobiło się cieplej, powoli wszystko budzi się do życia. Zaczyna kiełkować, pączkować. No i niestety odczuwam tego skutki. Zacząłem brać prochy, no ale jednak organizm jest troszkę osłabiony i, i, i te przypadłości alergiczne doskwierają. Ale nie ma źle. Wiosna to piękny okres. Trzeba z tym żyć. W końcu jakieś wysokości będziemy robić.
Wspominałem Wam o tym dłuższym szlaku, który chcę zrobić w niedzielę. I to jest część, fragment właśnie tego szlaku czerwonego, który prowadzi z Mikuszowic Krakowskich z dworca przez fragment Beskidu Małego, czyli Rogacz, Magurkę Wilkowicką, schodzi, przechodzi przez Bielsko, wychodzimy na Szyndzielnię przez Klimczok i właśnie tutaj prowadzi czerwonym szlakiem, przebijamy się do Przełęczy Salmopolskiej i wychodzimy aż na Malinowską Skałę. Całość trasy wynosi według map turystycznych trzydzieści osiem kilometrów, ale ja chcę sobie to jeszcze wydłużyć do pięćdziesięciu i chcę sobie przejść potem zielonym szlakiem, e, zielonym szlakiem na Skrzyczne i ze Skrzycznego zejść już do Szczyrku. I to da te około pięćdziesiąt kilometrów, ponad dwa tysiące trzysta metrów przewyższenia. Jeśli interesujecie się, jak ludzki organizm reaguje na taki dystans w górach, to zapraszam do oglądania, jak film już będzie gotowy. No i oczywiście, co za tym idzie, żebyście tego filmu nie pominęli, zapraszam do subskrypcji kanału. Jeśli Wam się moje materiały podobają, to lajki i o komentarze, żeby, żeby te moje produkcje miały sens i żebym czuł, że, że faktycznie chcecie, chcecie te moje wypociny oglądać. A tymczasem wspinamy się dalej. Mamy już na zegarku siedemdziesiąt pięć metrów przewyższenia. Nie jest to astronomiczna wysokość, ale pomalutku, pomalutku. Za chwileczkę będziemy na Kotarzu. Zapowiadali piasek z Sahary. I to jest chyba to. Ma takie trochę zamglone to niebo. A tutaj mamy początek i odbicie z czerwonego szlaku na niebieski, właśnie między innymi na Halę Jaworową. Ta czerwona kropka to oznacza początek lub koniec szlaku. A tutaj mamy pod Kotarzem dziewięćset dwadzieścia osiem metrów. Kotarz dziesięć minut.
Już przed nami widać Kotarz. Kończymy podejście. Już jesteśmy na miejscu. Popatrzcie, rewelacyjna wiatka do spania. No, śmieci nie wyrzucone. No ale przespać się można. Przynajmniej jest dach nad głową. A tutaj mamy szczyt Kotarza i kolejne szlakówki. W tamtą stronę poszlibyśmy na Klimczok, ale pewnie niebawem zobaczycie ten szlak w całości. No, chatka na Kotarzu niestety jeszcze nieczynna, czynna od piątku, ale zrobimy sobie chwilkę odpoczynku. Słuchajcie, zeszliśmy z Kotarza i zmiana planów. Jednak pójdziemy sobie na Halę Jaworową, pokażę Wam Halę Jaworową. Mam też kilka e, ujęć z drona z tego miejsca, także też Wam od razu w filmie je zamieszczę. Także co, jesteśmy na rozwidleniu i kierujemy się teraz na niebieski szlak, na Halę Jaworową. Ale wąwóz. Odcinek od rozwidlenia i początku niebieskiego szlaku na Halę Jaworową nie jest długi. To jest krótki odcinek. I z Kotarza, z góry Kotarz bardzo szybko można, można się przemieścić, znaleźć się właśnie na Hali Jaworowej. My za momencik tam będziemy. To jest dosłownie parę minut. Będąc na Kotarzu, szkoda nie podejść, nie zajrzeć Na Halę Jaworową. Polecam. Zresztą sami zaraz zobaczycie, jak to tam wygląda. I już przed nami przebija się Hala Jaworowa. Jeszcze kilkadziesiąt metrów i będziemy. Patrzcie. Miejsce na ognisko. Hala jest bardzo długa, polecam na noclegi, letnie noclegi pod namiotem. Byliśmy tu w tamtym roku, albo dwa lata temu, dwa lata temu. Nocowaliśmy tutaj na hali. Przefajne miejsce. Ale wieje. Wybaczycie mi, że tego tutaj puściłem. Wiem, wiem, na pewno znajdą się komentarze, że nie powinno się puszczać psa luzem, bo już takie się zdarzyły. Ale nie mam serca nie dać mu trochę tutaj pogonić. Tutaj mamy bacówkę. Zobaczymy, co w środku. Ostatnim razem było kiepsko. Stan w środku pozostawił wiele do życzenia. No i widzę, że nic się nie zmieniło. Jasiu, chodź. Chodź, chodź. Janek.
Zrobimy sobie teraz tutaj krótką przerwę. Coś tam się pogoda popsuła. Ten piasek z Sahary. Taki mieliśmy rok temu w Pieninach. Ciekawe drzewa, nie? O, a to szlak kultury wołoskiej na Śląsku. Coraz więcej ludzi. Na hali Jaworowej nie ma się co dziwić, fajna pogoda. I miejsce na wypoczynek rewelacyjne. A my już wracamy z powrotem na niebieski, dojdziemy sobie do czerwonego i będziemy się kierować z powrotem.
My już z powrotem na czerwonym szlaku. Jak sama nazwa kanału wskazuje. Kierujemy się już w stronę Przełęczy Salmopolskiej, w stronę parkingu. Będziemy kończyć na dzisiaj tę wycieczkę. No jeszcze parę ujęć Wam wstawię na pewno. Dziś rezygnujemy z chaty grabowej i rezygnujemy z Suchego Gronia. Jednak e, zdecydowałem, że pokażę Wam, jak już jesteśmy na Kotarzu, to pokażę Wam Halę Jaworową. I na tym zakończymy ten odcinek. Chatę grabową zostawimy na kolejny odcinek. No, wpadłem na pomysł, jak będzie nazywać się playlista, będzie, będzie nazywać się seria tych filmów. Góry na weekend. No i w każdym filmie będzie oczywiście tytuł, miejsce, do którego się wybraliśmy. Góry na weekend, Hala Jaworowa, Kotarz. Hala Jaworowa, jedna z najrozleglejszych, łatwo dostępnych hal w Beskidzie Śląskim. Jedna z najpiękniejszych hal w Beskidzie Śląskim. Łatwo dostępna, można spędzić na niej noc, niekoniecznie nawet w namiocie, bo jest koliba, jest bacówka. Blisko jest dostępny Kotarz i e, punkt gastronomiczny, gdzie można uzupełnić zapasy. No i do samego parkingu będzie niecała godzinka. Także jest to bardzo atrakcyjne miejsce i ciekawy pomysł na spędzenie weekendu na łonie natury. No. Mamy już ponad dwieście metrów przewyższenia. Także jakiś tam spacerek i trening na, dla mięśni też był. Niecałe sześć i pół kilometra. Dwie i pół godzinki z dłuższymi przerwami. Bardzo przyjemnie.
Chyba się dziś opalę. Tak słonko świeci, praży. Czuję po skórze. A kremu nie wziąłem, ani się nie, nie nasmarowałem. Dobrze, że chociaż kapelusz wziąłem, a nie czapkę. Karczycha mi nie spali. No, kto by się spodziewał w połowie kwietnia takich temperatur. I to tyle na dzisiaj. Zaczęło wiać, także będę musiał szumy trochę polikwidować przy audycji. Pokazaliśmy Wam dzisiaj ciekawy, krótki szlak na Kotarz i Halę Jaworową. Fajne miejsce do wypoczynku, relaksu, fajne miejsce na weekend, na wycieczkę, krótką, szybką wycieczkę weekendową w góry. Niewymagającą, na którą spokojnie można wziąć pieska albo dzieciaczki. Na pewno dadzą radę. Wspominałem Wam już o nowej serii moich polecajek na krótkie wypady w góry. Będę sukcesywnie wstawiał kolejne filmy, przygotowywał Wam kolejne filmy. Także polecam zasubskrybować, dać lajka, zostawić jakiś komentarz, jeśli oczywiście moje filmy, moje filmy Wam się podobają. No i co? I do następnego. Tak jak mówiłem, w niedzielę będę chciał zrobić troszkę dłuższy szlak. Eee, kolejną moją pięćdziesiątkę w życiu po górach. Na G S B zdarzyło mi się zrobić parokrotnie z dwa trzy razy po czterdzieści parę kilometrów. Na Diamencie Pienin zrobiłem moją pię-, pierwszą pięćdziesiątkę po górach w życiu. A w niedzielę planuję po raz kolejny zmierzyć się z tym wyzwaniem, sprawdzić swoją wytrzymałość, czy uda się, tym bardziej, że przewyższeń będzie dość sporo na trasie, bo ponad, e, prawie dwa i pół kilometra. Także polecam zasubskrybować, polecam obserwować, będą kolejne filmy już niebawem. No i co? Do zobaczenia na szlaku. Trzymajcie się, siemka.
No i Jasiek jak zwykle spotkał kolegę. Jak zwykle. Nie ma wycieczki, nie ma szlaku, na którym by się kolega nie trafił. Tak, Jasieńku, tak. No i tańce.